Siema, z tej strony Tomson ATW. A zostawicie pod tym odcinkiem 10 łapek w górę, to nagram pierwszy odcinek z urbexu, z nawet opuszczonego domu z kolegą. My trochę się tam przejdziemy i wam powiem po prostu różne rzeczy o tym kanale, o mnie, na przykład ile mam lat, takie różne rzeczy po prostu, jakie mam po prostu, no nie wiem jak to powiedzieć, więc dzisiaj tego wam nie powiem, ale w kolejnym odcinku może będzie. I jeszcze wam przypomnę, że co sobotę będzie jeden odcinek. Ten, nie wiem jeszcze o której godzinie, ale się dowiem i wam w kolejnym odcinku powiem. Oczekujcie spokojnie, a ten kolejny odcinek jak będzie już sobota. No i po prostu tak. Ten. No i po prostu mam 10 lat, no i takie różne rzeczy będą w kolejnym odcinku. Znaczy już potem po urbexie, ale w kolejnym odcinku. No i takie różne rzeczy. No. Ej, on tu stoi. Już no nagraj to. Zobacz. Czekam, tutaj tam wszystko. Ej, ja zostawię pod tym odcinkiem 10 łapek w górę, to nagram kolejny odcinek. I zostawcie subskrypcję na tym filmie. No i siema.